dwudziesty pierwszy Spin. Nowy, legendarny mikrofon SHURE. Visionary łączy się z AVEO. dwadzieścia jeden na dziewięć od MAXHUB. Blackmagic w iPhone'ie. Digital Signage na lotnisku I S E. A M X Muse. Nowy projektor BenQ. czternasta edycja Sharp N E C Competence Days. Dzień dobry, to już sześćdziesiąte okrągłe wydanie A V I T News. Zapraszam na kolejny odcinek. Zostańcie z nami. Jak już wspominaliśmy, kanał A V I T był patronem medialnym dwudziestej pierwszej jesiennej edycji konferencji SPIN. Tym razem spotkanie projektantów instalacji niskoprądowych odbyło się w hotelu Crystal w Wiśle. Zobaczcie naszą relację z tego wydarzenia. Do kogo właśnie adresowany jest, y, SPIN?
SPIN adresowany jest przede wszystkim dla projektantów, dla firm, które chcą pokazać swoje produkty, ale też chcą się czegoś dowiedzieć. SPIN to taka idea, która ma połączyć i projektantów z wykonawcami, ale też, a może nawet przede wszystkim, ma działać na korzyść branży, tak? Czyli mają rozwijać. Zależy nam na tym, żeby wymieniano się tutaj doświadczeniami, kontaktami. Ci ludzie w większości się znają, lubią, mimo że przecież konkurują tak na co dzień ze sobą.
Wszyscy mówią SPIN jako synonim tej imprezy, tego wydarzenia.
Mhm.
A co tu tak naprawdę można zobaczyć, w czym można wziąć udział, y, co tutaj się dzieje, jeśli słuchają albo oglądają nas ci, którzy na tym SPINie jeszcze nie byli?
SPIN jest to konferencja branżowa, dedykowana właśnie dla branży tutaj niskich prądów. Przyjeżdżają projektanci i mają możliwość tutaj spotkania się z dystrybutorami, producentami sprzętu i rozwiązań w zakresie niskich prądów. Mogą przetestować te rozwiązania na stoiskach w taki praktyczny sposób, wysłuchać prezentacji, jak również też wziąć udział w warsztatach, gdzie też właśnie w taki bardziej praktyczny sposób mogą, mogą zapoznać się już z, z konkretnymi rozwiązaniami.
Przypomnijmy, że SPIN zaczął się w którym roku?
W dwa tysiące drugim, także to już mamy teraz dwudziestą pierwszą edycję tego spinu jesiennego. Natomiast od dwa tysiące dwunastego realizujemy również spin wiosenny.
I one są tak podzielone geograficznie. Ten jesienny adresujemy do projektantów z Polski Południowej i Centralnej, natomiast ten wiosenny do projektantów z Polski Północnej i też Centralnej.
Ilu jest tych uczestników, tych projektantów?
Tutaj gościmy prawie dwustu projektantów, do tego przedstawiciele właśnie wystawców, dystrybutorów, producentów, więc mamy ponad trzysta osób na wydarzeniu.
Charakterystyczne dla Spinu jest to, że to są w dużej części firmy rodzime, firmy z Polski.
Tak, jak najbardziej są to firmy z Polski, ale również mamy też duże, duże korporacje międzynarodowe, także jakby i z jednego, i z drugiego segmentu firmy na Spinie się pojawiają.
Mówi się nawet, że Spin to jest takie spoiwo.
O tak, my jesteśmy integratorem, jak to teraz ładnie się mówi. Natomiast ja lubię mówić o tym, że jesteśmy żywicą, dlatego że łączymy na stałe, tak, projektantów, rozwiązania, technologie.
Nowy legendarny mikrofon Shure S M siedem D B to najnowsza odsłona kultowego dynamicznego mikrofonu Shure. Ten model wyróżnia wbudowany przedwzmacniacz. Bez obaw, to nie zmieni brzmienia tej ikony audio, ale poprawi wygodę użytkowania, co może się okazać przydatne dla podcasterów, streamerów oraz muzyków. Przedwzmacniacz S M siedem D B zaprojektowany przez Shure oferuje do dwudziestu ośmiu decybeli na plusie niskoszumowego, równego i transparentnego wzmocnienia do pracy z dowolnym interfejsem X L R. Przy czym zapewnia to samo znane i legendarne ciepłe brzmienie nagrań, uwielbiane przez radiowców i artystów na całym świecie. Do obsługi tego przedwzmacniacza wystarczy interfejs lub mikser oferujący zasilanie Phantom plus czterdzieści osiem woltów. Co ważne, można pominąć ten przedwzmacniacz, używając trybu bypass. Pominięcie przedwzmacniacza przywraca S M siedem D B do oryginalnej wydajności S M siedem B. Visionary Forms Technology, wiodący globalny innowator w branży A V over I P, łączy się z AVEO Systems, pionierem uproszczonych rozwiązań sterowania dla profesjonalnych systemów audiowizualnych. Nawiązali współpracę w celu wprowadzenia rozszerzonych operacji sterowania dla serii Packet A V Matrix firmy Visionary z Mira Connect firmy AVEO Systems. Rodzina produktów Mira Connect, chwalona za prostotę i funkcjonalność, integruje się teraz z produktami A V over I P firmy Visionary, aby zwiększyć ogólną kontrolę. Partnerstwo ma na celu zapewnienie uproszczenia obsługi, rozwiązując istotną bolączkę w branży, złożoność programowania systemów sterowania i interfejsów. I od teraz Packet A V Matrix oraz Mira Connect można łatwo skonfigurować tak, aby stworzyć interfejs użytkownika w ciągu kilku minut, a nie w ciągu kilku dni lub nawet tygodni. Dzięki usprawnionemu procesowi instalacji Mira Connect automatycznie wykrywa urządzenia serii Packet A V Matrix i tworzy uproszczony proces dodawania wielu punktów końcowych Packet A V do systemu sterowania.
MAXHUB wprowadza wyświetlacz pięć K sto pięć cali w formacie Ultra Wide dwadzieścia jeden na dziewięć. Wyświetlacz o rozdzielczości pięć tysięcy sto dwadzieścia na dwa tysiące sto sześćdziesiąt został zaprojektowany do obsługi wszystkich popularnych platform konferencyjnych. Strategiczne partnerstwo z firmą Microsoft umożliwia interfejsowi użytkownika bezproblemowe wyświetlanie układu pierwszego rzędu w pokojach Microsoft Teams. Zintegrowane rozwiązanie MAXHUB Share ułatwia bezprzewodowe udostępnianie treści, umożliwiając szyfrowany transfer danych z dowolnego urządzenia, niezależnie od systemu operacyjnego za pośrednictwem Miracast i AirPlay. Zintegrowany czujnik ruchu automatycznie włącza wyświetlacz natychmiast po wykryciu ruchu, umożliwiając rozpoczęcie spotkań bez opóźnień. Wyświetlacz posiada dwa zintegrowane głośniki szesnastowatowe i jeden piętnastowatowy. Szereg interfejsów obejmuje połączenie U S B C zapewniające sto watów mocy ładowania. Port R S dwieście trzydzieści dwa zapewnia bezpośrednią integrację z siecią, a gniazdo O P S gwarantuje, że wyświetlacz pozostanie przyszłościowy. Dystrybutorem urządzeń MAXHUB w Polsce od niedawna jest firma E T T Polska. Harman Professional Solutions wprowadził na rynek platformę A M X Muse oraz cztery sterowniki Muse. Platforma A M X Muse obsługuje programowanie bez kodowania low-code z natywną obsługą programowania opartego na przepływie wizualnym przy użyciu narzędzia programistycznego Node-RED. Seria sterowników automatyki Muse zapewnia dedykowane zasoby obliczeniowe do obsługi platformy automatyzacji A M X Muse. Kontrolery mogą jednocześnie przetwarzać praktycznie nieograniczoną liczbę skryptów napisanych w JavaScript, Python lub Groovy. Kontrolery są wyposażone we wbudowany procesor, który jest dziesięć razy szybszy niż w kontrolerach A M X N X. Przemysłowa pamięć masowa E M M C firmy Muse Automation Controller zapewni również dziesięciolecia pracy o wysokim dostępie i znaczeniu krytycznym. Zbudowane na bezpiecznej platformie Linux firmy Harman, kontrolery zostały zaprojektowane tak, aby przewyższać wymagania najbezpieczniejszych środowisk, dzięki czemu idealnie nadają się do obsługi aplikacji rządowych i finansowych. Niedawno była premiera najnowszych iPhone'ów. Teraz mamy nowe oprogramowanie Blackmagic dla iPhone'a. Aplikacja Blackmagic pozwala iPhone'om filmować w nowej kinowej jakości. Blackmagic Camera oferuje właścicielom iPhone'a te same narzędzia, które są używane do kręcenia filmów fabularnych, telewizyjnych oraz dokumentalnych za pomocą profesjonalnych aparatów i kamer Blackmagic. Intuicyjny i przyjazny dla użytkownika interfejs pozwala dostosować ustawienia takie jak na przykład liczba klatek na sekundę, kąt migawki, balans bieli, I S O, a nawet kod czasowy pory dnia za jednym dotknięciem bez konieczności przeszukiwania menu. Filmy można nagrywać bezpośrednio w Blackmagic Cloud Storage w standardowych dziesięciobitowych plikach Apple ProRes do cztery K.
Następnie automatycznie synchronizują się ze wszystkimi członkami projektu, umożliwiając klientom współpracę nad tym projektem za pomocą DaVinci Resolve w dowolnym miejscu na świecie w czasie rzeczywistym. Aplikacja, która jest wstecznie kompatybilna z wieloma modelami iPhone'a, jest już dostępna bezpłatnie w Apple Store. BenQ G V trzydzieści jeden to przenośny i niewielki bezprzewodowy akumulatorowy projektor Full H D, certyfikowany przez Google Android T V z wbudowanym Netflixem, a jednocześnie jest to głośnik Bluetooth. Ma automatyczną korekcję ostrości i zniekształceń trapezowych w pionie oraz stutrzydziestopięciostopniowy zakres nachylenia osi obiektywu. G V trzydzieści jeden ma rozdzielczość Full H D tysiąc osiemdziesiąt p, jasność trzysta A N S I lumenów, a LEDowe źródło światła ma żywotność do trzydziestu tysięcy godzin pracy. Projektor G V trzydzieści jeden ma również bezprzewodowy dostęp do ogromnej bazy filmów Google Play oraz Netflix. W związku z tym jest również wyposażony w szesnastowatowy system audio z subwooferem, w którym są dostępne tryby dźwięku zapewniające najlepszą jakość w filmach, programach, sporcie, grach oraz muzyce. Co też powoduje, że projektor G V trzydzieści jeden może także bezproblemowo służyć jako bezprzewodowy, przenośny głośnik Bluetooth zasilany z akumulatora, który umożliwia trzy godziny projekcji wideo lub sześć godzin muzyki. I S E w Barcelonie zbliża się wielkimi krokami. Tymczasem największa na świecie sieć sklepów z wędliną wdrożyła platformę Digital Signage w swoich nowych automatach na lotnisku w Barcelonie. Na początku trzydzieści maszyn Enrique Thomas Gourmet, które sprzedają paczkowaną szynkę, a także kanapki, przekąski oraz napoje. Każdy automat jest wyposażony w maksymalnie pięć pięćdziesięciocalowych ekranów L C D iiyama, na których prezentowane są produkty Enrique Thomasa, a także kampanie reklamowe. Wyświetlacze są wyposażone w zintegrowany odtwarzacz D S Ensign T V. Jorge Cruz, dyrektor do spraw informacji w firmie Enrique Thomas, powiedział: Możemy synchronizować wiele ekranów niezależnie od ich wielkości i lokalizacji. Cenimy sobie również zdolność platformy do planowania różnych slotów i harmonogramów transmisji w różnych okresach z datami ważności kampanii, a także fakt, że pozwala nam korzystać z różnych formatów treści. I S E tuż tuż, a już niedługo odbędzie się czternasta edycja Sharp Nec Competence Days w Krakowie. To flagowe wydarzenie branży Pro A V w Polsce. Od dwunastego do trzynastego października, jak co roku w Krakowie, odbędzie się największe spotkanie integratorów szeroko pojętej branży nowoczesnych technologii audio-wideo, producentów oraz przedstawicieli dynamicznie rosnącego rynku meeting rooms. Podczas tej konferencji będziemy mieli okazję spotkać bardzo wielu producentów oferujących komplementarne rozwiązania dla rynku profesjonalnych instalacji A V. W tym roku będzie ich ponad dwudziestu. Czekają na nich liczne sesje plenarne, debaty, Warsztaty hands-on, na których w praktyce będzie można zobaczyć działania nowych produktów. Do tego jak zawsze nie zabraknie czasu na spotkania i networking. A na koniec pierwszego dnia przewidziana jest tradycyjna gala wieczorna. To wydarzenie, które potocznie bywa nazywane polskim I S E, ma charakter zamknięty i jest dedykowane partnerom handlowym branży. A my będziemy tam jako patroni medialni i na pewno pokażemy Wam relacje z tego wydarzenia. Na tym kończymy to wydanie A V I T News. Pamiętajcie o naszej stronie internetowej a v i t info kropka p l oraz o kanale A V I T na YouTubie. W tym tygodniu, jak wszyscy pewnie wiecie, doszło do oficjalnego otwarcia The Sphere i wielkiego koncertu grupy U dwa. O tym wszystkim dowiecie się na pewno za tydzień w kolejnych newsach. Do zobaczenia, udanego tygodnia. Cześć!